Przecież na przykład Maju, co zazwyczaj jest najczarniejszy, to teraz przy Dominiku to jest białas.
No chyba zacznę się opalać, bo widzę, że tu konkurencja rośnie.
Że uciekali przez płoty, kurwa. Da się zrobić tak, że dwie stówki dla was i nas puścicie?
A do pracy mogłaby nas pani wkręcić, tak na dzisiaj? Byśmy chcieli wejść jako ochrona, żeby wie pani, żeby nie płacić za karnet i nie musimy nawet wypłaty dostać. Po prostu za darmo.
My, my nawet na lewo, na lewo nikogo nie przypuścimy.
Dobra, jakby ktoś mi dał dwie stówy, to bym przepuścił.
Da się zrobić tak, że dwie stówki dla was i nas puścicie?
To... To nic, ale warto, warto było spróbować. Wszystkiego dobrego.
Ja dzisiaj, widzowie, robię content.
Chciałem nawinąć, że włączę telefon na kamerę, bo koleżanka napisała, że się nie pije alkoholu, jak jest gorąco.
Serio?
No tak.
Sorry.
Co bierzemy, co bierzemy? Pół litra, pół litra na czterech?
My możemy spać tutaj przy, przy krzakach.
No dawaj szota. Ja
Może pani ma tu zimną wódkę.
Nie, właśnie to są ciepłe raczej.
Mm.
Jak to nie ma wódki w sklepie?
A I jest ciężko.
A czemu, a czemu tak nie ma?
Ty, czaisz kurwa, że wódki nie ma w sklepie.
My tu rozmyślamy pół godziny.
A czemu ta pani nie mogła od razu nam powiedzieć? Nie ma przy bramkach
My gadamy tam dwadzieścia minut. Czy czysta, czy smakowa? Co ty kurwa kupiłeś drapkę?
No jak? A masz drobniaki?
No nie mam.
Nie, nie wiem, co ja zdrapuję teraz.
Nie ma chyba, wiesz?
Nie wygrałem?
Nie.
Dałem sto złotych za to.
Przecież to jest napisane pięć złotych.
Gdzie? Wygra pięć złotych.